Fundacja Z Sercem do Pacjenta zorganizowała już drugie spotkanie dla młodzieży. Organizujemy również w Chrzanowie akcję dla seniorów, ale dzisiaj spotykamy się, aby młodzież dowiedziała się więcej na temat zdrowych nawyków, jak się uczyć, no i jak bezpiecznie stosować suplementy diety. Dzisiaj mieliśmy trzy wykłady. Pierwszy wygłosił pan profesor Włodzimierz Opoka, który opowiedział, jak prawidłowo przyjmować suplementy diety.
Pan profesor przede wszystkim chciał zwrócić uwagę na ogromny problem, który nas dotyczy i dotyczyć będzie kolejnych pokoleń, jak nabywanie leków fałszywych w internecie i w miejscach poza obrotem czy poza aptekami. Pan profesor uczulał również na stosowanie substancji, które nie są zarejestrowane, które są suplementy, które nie są przebadane.
W jaki sposób powinniśmy właśnie uważać na te fałszywe suplementy, fałszywe leki?
No przede wszystkim należy kupować suplementy w aptekach, które są miejscami odpowiednio do tego przygotowanymi. Wtedy mają Państwo pewność, że jest to preparat dopuszczony do obrotu, legalny.
Tutaj pan profesor wspomniał, że warto jest najpierw rozeznać się, czego nam brakuje w organizmie i dopiero później takie suplementy przyjmować.
Podstawą są badania. W wyniku badań widzimy teraz, czy nam brakuje, podam przykład, witaminy D. Przedawkowanie witaminy D może być również niebezpieczne dla zdrowia. Każdy preparat, każdy suplement długofalowo przyjmowany może doprowadzić do konsekwencji bardzo szkodliwych dla naszego zdrowia. Więc do wszystkiego należy podejść z rozsądkiem i obserwować swój organizm, badać się, dopiero wtedy decydować się na suplementację tego, czego nam brakuje.
Drugi wykład dotyczył tego, jak się uczyć. Młodzież dowiedziała się, jak wyznaczać cele i ten wykład wygłosiła Anna Serwecińska.
Najbardziej chyba urzekła mnie młodzież, która ma dobrą pamięć, gdzie powtarzaliśmy nawyki zdrowego odżywiania i utknęliśmy przy 9. punkcie. Także jestem pod wrażeniem młodzieży. Mądre powtarzanie, z sensem uczenie się, odpoczynek, regeneracja. I to wszystko młodzież bardzo fajnie przyjęła i myślę, że z takim entuzjazmem mogą lepiej podejmować trud nauki, który przed nimi jeszcze długo, długo, długo.
Ciężko dzisiaj jest z tą koncentracją, mam wrażenie, u młodzieży, ze względu na to, że cały czas siedzimy w telefonie, robimy wszystko szybko, wszystko w pędzie. W jaki sposób możemy się tak troszeczkę zrelaksować i ćwiczyć tą koncentrację?
Na pewno osoby, które muszą intelektualnie pracować, czyli młodzież, powinna mieć właśnie dużo czasu też poświęconego wysiłkowi fizycznemu. Trening czyni mistrza, czyli oprócz ducha trzeba trenować umysł, no i oczywiście ciało. Jeżeli te trzy rzeczy połączymy, to jesteśmy naprawdę w pasji, w realizacji, w drodze do sukcesu.
Ostatni temat, wykład, który pani poprowadziła, o czym dokładnie pani opowiadała?
To, co jest najważniejsze podczas tak naprawdę codziennych zakupów, czyli kolejność na przykład składników na etykietach, co jest ważne, na pewno nazwa, która widnieje na tym produkcie, no i data Do spożycia danego produktu. To jest bardzo ważne podczas codziennych zakupów i na to powinniśmy zwracać uwagę.
Opowiadaliście również o tym, że bardzo ważna jest aktywność fizyczna, ale także sen. W jaki sposób można zdrowo spać?
No na pewno unikamy niebieskiego światła, czyli unikamy laptopów, telewizorów, telefonów. To myślę, że najważniejsze. Powinniśmy także zwrócić uwagę na to, co jemy przed snem. Nie powinniśmy pić kawy, herbaty, która zawiera też teinę, też może nas pobudzać. Także myślę, że najważniejsze są takie techniki relaksacyjne, aby się wyciszyć przed tym snem i wtedy myślę, że już będziemy dobrze spać.
Również stoiska dzisiaj weszliście we współpracę z różnymi instytucjami. Co tutaj przygotowaliście dla młodzieży?
Tak, dzisiaj można porozmawiać z panem profesorem między innymi w takich rozmowach kuluarowych. Młodzież może skorzystać również ze stoisk Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Chrzanowie oraz Narodowego Funduszu Zdrowia. Przedstawiciele mówią o programach profilaktycznych, na co zwrócić uwagę, jak często się badać, mimo że młodzież jest w młodym wieku, <laughs> to i tak myślę, że warto tutaj już od najmłodszych lat wspominać o tej profilaktyce.
Czy jeszcze pojawicie się tutaj w Chrzanowie właśnie z taką inicjatywą?
Myślę, że tak, za rok odbędzie się kolejne spotkanie Młodzieżowego Klubu Pacjenta, ale też w maju spotkamy się podczas chrzanowskich senioraliów.